Olga oglądała scenę przez okno, po czym otworzyła usta. Matka oddała klucze do mieszkania bratu, a cała rodzina, żona, nastoletnie dzieci i niekończąca się walizka przygotowywała się do zajęcia przestrzeni, która miała należeć do niej. Larica na razie zostaje z nami, a ty zamieszkasz tu z dziećmi, usłyszał głos swojej matki, pełen autorytetu, który nie pozostawiał miejsca na wątpliwości. Ale przeznaczenie, jak zawsze ironiczne, już snuło plany rozbicia tej farsy. I tak było, bez ostrzeżenia, że wszystko się rozpadło. Dobry wieczór, słuchacze. Mówi Andre Branco, a ty jesteś na kanale Intrigas de Familia. Dziś przedstawiam historię, która poruszy wasze emocje, ponieważ najbardziej bolesna zdrada często ma miejsce tam, gdzie najmniej się tego spodziewamy. Gotowy? Więc podążaj dalej. Olga zawsze podziwiała swoją matkę. Właściwie podziw nie wystarczył, aby opisać szacunek, jaki darzył Galinę, silną, zdeterminowaną kobietę. Ale wszystko się zmieniło, gdy na scenie pojawił się Edge, były żołnierz o sztywnej postawie i wyrachowanym uśmiechu. Poznał się w kurorcie w Soczi i stał się nowym standardem porównań w rodzinie, a Sergio, mąż Olgi, nigdy nie wypadł dobrze w tym równaniu. On przynajmniej ma ambicje, stwierdziła Gelinę, jakby fakt, że Sergio był oddanym inżynierem i obecnym ojcem, nie był nic wart. Jakby wychowywanie bliźniaków za marną pensję i duszący kredyt hipoteczny nie wystarczyły. Ich życie nie było już łatwe. Przybycie Miszy i Maszy zamieniło budżet w nierozwiązywalną zagadkę. Kawalerka z trzema sypialniami, kupiona z takim wysiłkiem, była teraz ciężarem nie do utrzymania. Sergio ledwo wiązał koniec z końcem ze swojej fabrycznej pensji, a Olga, z wykształcenia księgowa, musiała zrezygnować z kariery zawodowej, aby zająć się dziećmi. Każdy miesiąc był bitwą. Aż pewnego wieczoru, gdy Sergio kołysał dzieci, a ona mieszała obiad, zadzwonił telefon. To była Geline z propozycją, która brzmiała jak ratunek. Córko, dlaczego się tu nie przeprowadzisz? Mój dom jest przestronny, wystarczy dla wszystkich. Wynajmą twoje mieszkanie, a pieniądze przeznaczą na spłatę długu. Olga zawahała się. Pomysł rozwiązał problemy finansowe, ale mieszkanie pod jednym dachem z matką i co gorsza, z Jegorem i jego koszarowymi dziwactwami było zbyt wysoką ceną. Porozmawiam z Sergio, odpowiedział, czekając na swój czas. Ku jej zdziwieniu mąż od razu się zgodził. To idealne wyjście. Oszczędzamy pieniądze, szybciej sfinalizujemy kredyt hipoteczny, a nawet pomagamy przy dzieciach. Olga próbowała go przestrzec. Zapomniałeś, że traktuje nas jak ciężar. Że cały czas porównuje cię do tego gościa Egora. Ale Sergio, jak zawsze optymistyczny, tylko wzruszył ramionami. Damy sobie radę. Przynajmniej do czasu, aż wszystko się poprawi. I tak, wbrew własnej intuicji, zgodziła się. Jednak to, co powinno być ulgą, zamieniło się w koszmar zaliczek i wymówek.
Najpierw była nagła choroba Jegora. Olga, poczekaj jeszcze miesiąc, zaopiekuję się nim. Potem pilna naprawa w pokoju gościnnym. Potem nieoczekiwany wyjazd w odwiedziny do chorego przyjaciela. Każdy telefon był kolejną odroczoną obietnicą, każda wymówka wydawała się bardziej fałszywa niż poprzednia. Dopóki Olga nie zrozumiała, jej matka nie chciała już ich witać. Po prostu nie miałam odwagi się do tego przyznać. Aż do tamtego sobotniego poranka. Bliźniaczki bez przerwy płakały, a wyczerpana Olga poszła otworzyć domofon. To, co zobaczyła, sparaliżowało ją. Gelinę, jej brat Nykelau, szwagierka Larica i jej dwóch nastoletnich siostrzeńców, wszyscy z walizkami i pudłami ułożonymi pod sufitem. I co gorsza, klucze do domu matki przekazywane z triumfalnym uśmiechem, proszę, Nykelau. Larica na razie zostaje u nas i możesz tam zamieszkać z dziećmi. Miejsca jest mnóstwo. Olga poczuła, jak podłoga znika. To była jego szansa, jego umowa, jego nadzieja na ulgę. A jej matka bez mrugnięcia okiem zdradziła ją nawet bez ostrzeżenia. Co się stało? Zapytał Sergio, podchodząc. Po prostu wskazała na ekran i cisza, która zapadła, była bardziej wymowna niż jakiekolwiek słowa. Teraz to ma sens, mruczy. Albo on, oczy szeroko otwarte. Po prostu czekała na swój czas. Dom był zawsze dla Nykelau. Zadzwonił dzwonek do drzwi. Geline weszła z wymuszonym uśmiechem, a za nią brat i szwagierka. Olga, Sergio, co za niespodzianka. Wejdźmy. Mamy coś nowego, oznajmił, jakby to była wizyta kurtuazyjna. Olga cofnęła się, pozwalając im przejść, gdy wrzała w niej złość. Wyobraźcie sobie, ciągnęła Gelinę, nie zauważając lodu wiszącego w powietrzu, Mikołaj dostał awans w Moskwie. Ale wynajęcie tam jest niemożliwe, więc pomyślałam, dlaczego nie zostać u mnie w domu, dopóki się nie ustatkują? Olga skrzyżowała ramiona. A M Y? Zapytał, wpatrując się w oczy matki. Obiecałeś nam to mieszkanie. Już planowaliśmy wynająć nasze, żeby spłacić kredyt hipoteczny. Geline zawahała się, ale szybko otrząsnęła się. Córko, ty masz gdzie mieszkać. Nykelau nie. A dzieci potrzebują stabilizacji, prawda? Stabilność. Powtórzyła Olga z gorzkim śmiechem. Nasza stabilność kruszy się od miesięcy i wiesz o tym. A może zapomniałeś, jak to jest żyć na krawędzi z dwójką małych dzieci i długiem, który nigdy się nie kończy? Brat próbował interweniować. Mama mówiła, że cię to nie obchodzi.
Geline potwierdziła pospiesznie, oczywiście, że nie. Ona rozumie, prawda, Olga? To była ostatnia kropla. Bliźniacy wbiegli do pokoju, krzycząc, ale nikt ich nie usłyszał. Olga poczuła, jak coś w niej pęka. Lata porównań, pustych obietnic, bycia zawsze na drugim miejscu, wszystko eksplodowało na raz. Wyjdź, powiedziała cicho, ale stanowczo. Co? Geline szeroko otworzyła oczy, udając niewinność. Powiedziałam wyjdź, powtórzyła Olga, już wyższa. Wszyscy. Teraz. Nykelau próbował się kłócić. Olga, porozmawiajmy spokojnie. Ale Sergio, w końcu tracący cierpliwość, wtrącił się, o czym ty mówisz? Masz dwójkę dużych dzieci i żonę, która pracuje. Może wynajmiecie coś razem, zamiast polegać na matce? Geline zbladła. Czy szpiegowałeś? Wyjąkał. Nie musiałam, odpowiedziała chłodno Olga. Widziałem wszystko przez domofon. Widziałem, jak podawałeś mu klucze, słyszałem, jak mówisz, że Larica zostanie z tobą, podczas gdy ty oszukiwałeś nas miesiącami. A mimo to masz czelność tu przychodzić uśmiechnięty, jak gdyby nic się nie stało. Cisza, która zapadła, była przeszywająca. Wyjdź, nakazała Olga ponownie, tym razem bez miejsca na odpowiedź. Mój dom nie jest miejscem na hipokryzję. A ty, wpatrywał się w matkę, straciłaś prawo, aby cię tak nazywać. Geline otworzyła usta, ale nie znalazła słów. Zawstydzony Nykelau podniósł torby. Larica po raz pierwszy zdawała się rozumieć powagę sytuacji. Wybiegli jak szczury złapane w pułapkę. Kiedy drzwi się zamknęły, Sergio uściskał żonę. Dobrze zrobiłeś, szepnął. Olga wzięła głęboki oddech, patrząc na swoje dzieci, które bawiły się teraz na podłodze, nieświadome dramatu. Po raz pierwszy od miesięcy poczuł, jak ciężar spada z jego ramion. Nie potrzebowałem domu mojej matki. Nie potrzebowałam jego okruszków uczuć. Miała własną rodzinę. I po raz pierwszy zdecydowałbym się o nią walczyć sam, jeśli to konieczne. To mieszkanie, na które według ciebie nie było nas stać? Tak, Sergio, możemy. I nie tylko nas na to stać, ale też to spłacimy, mając dwójkę małych dzieci, dochody i determinację, o której nawet byś nie wiedział. Cisza, która zapadła w pomieszczeniu, była tak gęsta, że można ją było kroić nożem. Pierwsza wstała Larisa, suchym gestem poprawiając torbę na ramieniu. Daj spokój, nie jesteśmy tu mile widziani. Geline Stiepanowna, wciąż oszołomiona rewelacją własnej córki, próbowała się usprawiedliwić drżącym głosem. Olenka, źle to wszystko zrozumiałaś. Chciałem tylko pomóc wam obojgu. Może moglibyście na zmianę zajmować się domem? Olga nawet na nią nie spojrzała. Wyjdź, mamo. Po prostu odejdź. Kiedy drzwi w końcu się zamknęły, Olga opadła na kanapę i zakryła twarz dłońmi. Sergio usiadł obok niego, a między nimi wisiał ciężar niepewności. A teraz?
Zapytał po długim milczeniu. Ona czyta. Podniósł głowę, a w jego oczach nie było łez, ale płomień, którego nie widział od lat. Wiesz co? Właściwie to czuję ulgę, że wszystko wyszło na jaw. Przynajmniej teraz znamy prawdziwą wartość obietnic mojej matki. Sergio westchnął, przeczesując palcami włosy. Ale co z hipoteką, Olga? Jak się mamy? Uśmiechnęła się. Powolny, niemal konspiracyjny uśmiech. Pamiętasz tę rezerwację, o której mówiłem? Tę, która miała być na wakacje. Skinął głową, zdezorientowany. Te dwadzieścia tysięcy, które zatrzymałeś. To nie było dwudzieste. To było dwieście. Jego oczy rozszerzyły się. Dwa, sto tysiące. Z każdej pensji trochę oszczędzałam, jeszcze przed urlopem macierzyńskim. Chciałam zrobić ci niespodziankę wyjazdem, ale wzruszyła ramionami i teraz te pieniądze mają lepsze przeznaczenie. Sergio przyciągnął ją do siebie tak mocno, że prawie ją udusił. Jesteś niesamowity. A to nie wszystko, kontynuowała, już snując plany w głowie. Widziałem wakat dla księgowego na pół etatu, zdalnie. Dzieci są starsze, istnieje możliwość zakwaterowania. Minęły trzy dni. Telefon Olgi dzwonił ciągle, Galina Stiepanowna nalegała, ale nie odbierała. Czwartego dnia pukanie do drzwi. Po drugiej stronie Edże Filipowicz z ciastem tak dużym, że ledwo mieściło mu się w dłoniach. Czy mogę wejść? Zapytał ostrożnym tonem. Przychodzę w pokoju. Olga przepuściła go zaskoczona. Ostrożnie położył tort na stole, jakby to była propozycja rozejmu, i usiadł, kładąc ręce na kolanach. Twoja matka nie wie, że tu jestem, zaczął. Ale myślę, że powinienem wkroczyć. To, co zrobiła, jest złe. Olga skrzyżowała ramiona. Czy tak myślisz? Jestem pewien, potwierdził ze stanowczością, która nie pozostawiała miejsca na wątpliwości. Pochodziłem z sześciorga rodzeństwa. Moi rodzice zawsze dzielili wszystko porówno bez faworyzowania. Przerwał, jakby ważąc słowa. W rozmowie z Mikołajem próbowałam o Galinę Stepanowną od tego pomysłu. Mówiła, że nie obiecuje się jednej osobie, a daje drugiej, a ona naśladowała uparty ton kobiety, koła zawsze był słabszy, potrzebuje wsparcia. Olga nie mogła powstrzymać się od suchego śmiechu. Znasz ją dobrze. Dwa lata małżeństwa dają pewną intymność, narzekał. Ale nie przyszedłem tylko porozmawiać. Wyjął z marynarki grubą kopertę i przesunął ją po stole.
Oto pięćset tysięcy rubli. Na pomoc w spłacie kredytu, przynajmniej na początek. Rozważ przeprosiny w moim imieniu za zachowanie twojej matki. Olga była sparaliżowana. Nie mogę przyjąć tych pieniędzy. Może. I tak się stanie, powiedział, nie pozostawiając miejsca na dyskusję. Chciałem kupić nowy samochód, ale samochód może poczekać. Nie możesz. Dlaczego? Nalegała, oszołomiona. Ledwo nas znasz. Egor Filipowicz uśmiechnął się szczerym uśmiechem, który rozjaśnił jego zmęczone oczy. Ponieważ tak należy zrobić. I ponieważ widzę w tobie siłę, której twój brat nigdy nie miał. Rozejrzał się dookoła, jakby oceniając ciężar tych czterech ścian. Wiem, że sobie poradzisz. Ale odrobina dodatkowej pomocy nigdy nie zaszkodzi. Po długim milczeniu Olga wzięła kopertę. Dziękuję. Nie wiem jak, nie musisz nic mówić, przerwał, wstając. Ale z twoją matką powinieneś się pogodzić. Nie działała ze złośliwości, jest po prostu zaślepiona miłością do syna. Kiedy wyszedł, Olga długo przyglądała się pieniądzom, jakby to był cud albo pułapka. Kiedy Sergio wrócił z pracy do domu, a ona mu wszystko opowiedziała, nie mógł w to uwierzyć. Może jednak nie jest taki zły, mruknął w zamyśleniu. Twoja matka ma dobry gust. Olga roześmiała się gorzko. Albo on nam współczuje. Albo jedno i drugie, zgodził się Sergio, całując ją w czoło. Ale pięćset tysięcy nie odmawia. Tydzień później Olga w końcu odebrała telefon. Rozmowa z Galiną Stepanowną była krótka, pełna napięcia i pełna wymówek, które sprawiały wrażenie wyćwiczonych. Wiedziała, jej matka zadzwoniła, ponieważ zażądał tego Jegor Filipowicz. Jednak miesiąc później wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Któregoś niedzielnego popołudnia, kiedy przygotowywali lunch, ktoś zapukał do drzwi. Nikołaj tam był, blady, z opuszczonymi ramionami. Czy mogę wejść? Zapytał. Głos złamany. Olga przepuściła go. Opadł na kanapę, jakby nogi już go nie podtrzymywały. Zwolnili mnie. Nie przeszedłem okresu próbnego. Przykro mi, powiedziała sucho Olga. A co z mamą? Nikołaj roześmiał się, a jego głos był pozbawiony radości. Jest wściekła. Mówi, że ją zawiodłem, że przeze mnie walczyła z tobą, a ja nie odpowiedziałem. A teraz? Zapytała Olga, czując, jak zalewa ją dziwna ulga. Nie wiem, przyznał, przecierając twarz dłońmi. Larisa chce wrócić do domu. Przynajmniej jest tam praca. Tutaj nie jesteśmy do niczego. Olga milczała dłuższą chwilę. Potem, zaskakując samą siebie, powiedziała, może tak będzie najlepiej. Zacząć od zera, bez tej całej presji. Nikołaj spojrzał na nią z nadzieją.
Myśli? Jestem pewna, stwierdziła. I po chwili, jeśli będziesz potrzebować pomocy przy przeprowadzce, Sergio i ja się tym zajmiemy. Jego oczy błyszczały. Nie zasługuje na to. Zasłużył na to, odpowiedziała po prostu Olga. Jesteś moim bratem. Następnego dnia wiadomość na komórkę, czy mogę przyjść porozmawiać? Kiedy w drzwiach pojawiła się Gelina Stiepanowna, Olga ledwo ją rozpoznała. Matka wyglądała, jakby postarzała się o dziesięć lat w ciągu miesiąca, miała zapadnięte oczy i drżące ręce. Olenko, zaczął, gdy tylko usiedli, myliłem się. Wybacz mi. Za co właściwie, mamo, zapytała Olga, nie ustępując ani na krok. Za okłamywanie cię, czy za to, że zawsze wybierasz Kolę? Gelina Stiepanowna opuściła głowę. Za wszystko. Myślałem, że mu pomagam, ale tylko bardziej go zrujnowałem. Uniósł dłonie do twarzy, jakby próbował zatrzeć ślady poczucia winy. Edże Filipowicz wyjaśnił mi, że prawdziwa pomoc nie polega na rozwiązaniu za kogoś wszystkiego, ale na byciu przy nim, gdy się potknie. On jest mądry, panie Edże, skomentowała sucho Olga. Tak, zgodziła się matka z westchnieniem. I bardzo cię podziwia. Mówi, że jesteś silna, niezależna, taka, jaką zawsze chciałam być. Olga patrzyła na nią z niedowierzaniem. Poważny? Przysięgam, zapewniła Gelinę Stepanowna. I zawahał się, powiedział, że jeśli się z tobą nie pogodzę, to on odejdzie. Nie chcę go stracić. Olga roześmiała się głośno, szczerze. A więc to dlatego. Nie tylko za to. Zaprotestowała matka, niemal urażona. Tęsknię za tobą. Wnukami. I wstydzę się tego, co zrobiłem. Rozmawiali godzinami. Po raz pierwszy od lat Olga poczuła, że jej matka słucha naprawdę. Kiedy Gelina Stiepanowna wstała, żeby wyjść, zapytała, a co z Kolą? Czy on wraca? Tak, odpowiedziała matka. On i Larisa wyjeżdżają w przyszłym tygodniu. Chciałem ci zaoferować mieszkanie. Edże i ja spędzamy więcej czasu na daczy, możesz wynająć swoje i... Olga uśmiechnęła się, kręcąc głową. Dziękuję, ale tego nie potrzebujemy. Dostałam pracę zdalną, Sergio awansował. I zrobiła dramatyczną pauzę, mieliśmy hojną pomoc od przyjaciela. Gelina Stiepanowna skinęła głową ze zrozumieniem. Edże. On mi powiedział. Zaopiekuj się nim dobrze, mamo, powiedziała poważnie Olga. Jest tego wart. Sześć miesięcy później Olga stała przy oknie i obserwowała, jak Sergio bawi się z bliźniakami na podwórku. Obok niego Gelina Stiepanowna piła herbatę, a jej oczy błyszczały na widok wnuków. Wiesz, powiedziała matka, nie odrywając wzroku od dzieci, zawsze myślałam, że Koła potrzebuje mnie bardziej niż ciebie. Przerwał, jakby te słowa zabolały. Ale w końcu Jesteś silniejszy ode mnie, wyobrażał sobie. Ale wszyscy potrzebujemy wsparcia, mamo, odpowiedziała Olga cicho, jakby uspokajała nie tylko matkę, ale także własne wspomnienia. Tylko na różne sposoby. Wtedy właśnie zadzwonił telefon. Odebrała, słuchała z coraz większą uwagą, a kiedy się rozłączyła, jej oczy błyszczały zwycięstwem, które nie wymagało słów. To z banku, oznajmił, zwracając się do Galiny Stiepanownej z uśmiechem, który rozświetlił salę. Spłaciliśmy kredyt hipoteczny. Z góry. Matka uściskała ją z siłą, która mówiła więcej niż jakikolwiek komplement. Jestem z ciebie dumny, Oleńko. Naprawdę. Później, gdy dzieci już spały, a w domu panował spokój, Olga podzieliła się sekretem z Sergiem. Płonął miesiącami. Opowiedziała, jak sześć miesięcy wcześniej, kiedy oglądała na ekranie interkomu rozmowę matki z Mikołajem, prawie utonęła we łzach gniewu, aż nagle ogarnął ją śmiech, nieoczekiwany i wyzwalający. Nie rozumiałem, co się ze mną dzieje, wyznał, bawiąc się palcami filiżanki. Ale nagle zdałem sobie sprawę, jak absurdalna była ta sytuacja. Zamiast płakać, zacząłem się śmiać, aż zabolało, wyobrażając sobie ich twarze, kiedy dowiedzieli się, że wszystko słyszałem. Sergio obserwował ją w zamyśleniu, zanim odpowiedział. Czasami trzeba podejść do krawędzi otchłani, aby odkryć, do czego naprawdę jesteś zdolny. Olga skinęła głową, a jej oczy błyszczały. I wiedzieć, kto zasługuje na to, aby być po naszej stronie. Wymienili spojrzenia, a uśmiech, który się między nimi pojawił, był cichym potwierdzeniem, że dokonali właściwego wyboru. Na zewnątrz spadły pierwsze płatki śniegu, skrywając świat białym kocem, jakby sama przyroda świętowała nowy początek. Minęło pięć lat. Bliźniaczki, teraz z plecakami większymi niż plecy, udały się na pierwsze zajęcia, podczas gdy Olga zamieniła swoją zdalną karierę księgową w dobrze prosperującą małą firmę. Sergio z kolei objął stanowisko szefa działu w fabryce, mając pewność, że tylko czas i ciężka praca mogą wypracować. Mikołaj po latach błędów i wymówek wrócił z rodziną do rodzinnego miasta i otworzył sklep z częściami samochodowymi. Nie prosił już matki o pieniądze, wręcz przeciwnie, zaczął stopniowo spłacać stare długi, jak gdyby każdy zwrócony rubel był kawałkiem odzyskanej godności. W końcu Galina Stiepanowna i Jegor Filipowicz ogłosili oficjalnie to, co serce wiedziało od dawna. Przeprowadzili się na daczę, która stała się nie tylko domem, ale domem, ściany ogrzewane śmiechem, okna otwarte na zapach świeżego chleba i ogród, który kwitł pod opieką Jegora. W każdy weekend rodzina Olgi za długi drewniany stół dzieci biegały po podwórku z dziadkiem, Sergio smażył szaszłyki na grillu, kobiety przygotowywały sałatki i wymieniały porozumiewawcze spojrzenia. Któregoś popołudnia, gdy złociste słońce sypało pola, Galina Stiepanowna zaciągnęła córkę do rogu werandy. Wiesz, Olia, powiedział niskim, ale stanowczym głosem, często myślę o tym dniu z domofonem. To był moment, w którym prawie cię straciłem.
Dziękuję, że dałeś mi szansę, aby wszystko naprawić. Olga przytuliła ją, czując w uścisku matki nie tylko żal, ale i wdzięczność. Ja też jestem wdzięczny. Czasami potrzebujemy dobrego strachu, aby zobaczyć, co jest naprawdę ważne. W drodze powrotnej do domu, gdy już się ściemniało, Olga nagle się roześmiała. Sergio spojrzał na nią zaintrygowany. O czym myślisz? Potrząsnęła głową, rozbawiona. Wiesz, czasami najgorsze przerażenie zamienia się w najlepsze lekcje. I ani trochę nie żałuję, że zerknąłem do tego domofonu. Ponieważ to właśnie tam, w tej chwili gniewu i śmiechu, tak naprawdę zaczęło się jego życie wolne, własne, niewzruszone. Patrząc na tylne siedzenie, gdzie dzieci spały z twarzami oświetlonymi przez przyćmione światła stacji benzynowych, Olga wiedziała, wszystko ułożyło się dokładnie tak, jak powinno. Nawet dawny ból stał się zabawną historią, jedną z tych, które pewnego dnia opowiem wnukom kroniką tego, jak pojedynczy skradziony dialog zmienił na zawsze i na lepsze losy rodziny.